Przez te absurdy stracisz nawet sto pięćdziesiąt tysięcy złotych dotacji na start. Dotacje zdobyć nie jest tak wcale łatwo, ale jeszcze łatwiej schrzanić sobie szansę jeszcze przed złożeniem wniosku. Najczęściej robicie błąd w postaci najpierw założenia działalności gospodarczej, a potem szukania na nią dofinansowania. Jeżeli tak zrobisz, to niestety, ale ten statek już Ci odpłynął i dopiero będziesz mógł się ubiegać po pół roku, ale na stworzenie dodatkowego miejsca pracy, czego większość na początku chce uniknąć. Drugi absurd dotyczy jednego dofinansowania, mianowicie dotacji sto pięćdziesiąt tysięcy złotych z lokalnych grup działania. Mówiłem w materiałach, więc nie będę tu się rozwodził. Natomiast w telegraficznym skrócie sto pięćdziesiąt tysięcy złotych dla tych, którzy mają meldunek w miejscowościach do dwudziestu tysięcy mieszkańców. Tutaj najczęściej wykładacie się nie przy przygotowaniu dokumentacji, nie przy zebraniu punktów, tylko w momencie, kiedy chcecie złożyć wniosek i okazuje się, że brakuje Wam jednego numerka, numeru E P, numera producenta rolnego, którego otrzymasz z A R I M i wcale nie musisz być rolnikiem. Natomiast A R I M ma aż trzydzieści dni na jego wydanie. No i w niektórych przypadkach, jak się obudzisz za późno, to niestety, ale nie będziesz mógł złożyć wniosku, ponieważ ten numer potrzebny jest, by zarejestrować się i potem złożyć wniosek przez platformę. Trzeci błąd to niezadbanie o wszystkie dokumenty. I zdarzają się na przykład urzędy pracy, tam można ubiegać się nawet o pięćdziesiąt dwa i pół tysiąca złotych, które odrzucą Twój wniosek, jeżeli będzie niekompletny. I najłatwiej wywalić się w momencie, kiedy musisz zdobyć na przykład zaświadczenia o zarobkach od swoich poręczycieli, a oni nie są z tego samego miasta albo zgłoszą to za późno do swojego pracodawcy, a ten ma siedem dni na wydanie. Kolejny powód, banalnie po prostu głupi wręcz, jak stracić szansę na ubieganie się o dotację z Urzędu Pracy pięćdziesiąt dwa i pół tysiąca złotych. Nie wiem dlaczego, ale część z Was po złożeniu wniosku o dofinansowanie z Urzędu Pracy zapomina o tym, że musi zjawić się raz na jakiś czas w urzędzie i odbyć rozmowę z doradcą. Złożenie wniosku o dofinansowanie wcale nie zawiesza takich obowiązków. I jeżeli nie zjawisz się i nie przedstawisz obiektywnie ważnej przyczyny, zostaniesz skreślony. A jeżeli tak, to Twój wniosek automatycznie leci do kosza. A czego Ty chcesz dowiedzieć się o dotacjach? Daj znać w komentarzu. Cześć!